Dobra, to proponuję może teraz na przykład na tą stronę mapy.
Ma- magiczne mchy.
No właśnie tak chciałem mówić coś w tym stylu, żebyśmy poszli na inną stronę mapy, bo byliśmy jak na razie w sumie bardziej tam.
Poszedłbym na tę pompownię, ale... Obawiam się, że tam dużo ludzi pójdzie, bo tam jest jakiś boss się wyświetlał.
Tak?
No, zaraz ci powiem. Dojo... Ona? Nie wiem. Hej, tu się coś psici.
O, pociąg jedzie.
Ile ludzi tu leci, Patryk?
Ale oni chyba do tego... Nie, lecą właśnie tutaj, na tę chałupę. Dobra, ja spadam stąd, lecę troszkę dalej do innego domku. Też coś musi być jak chuj, bo po prostu... Chyba że wszyscy na takiej samej zasadzie co my.
Kurwa. Katanę nagle znalazłem.
Zajebiście. Dobra, ty jesteś tam, okej. Okay.
Auto, biegnę po auto.
Strzelba oni. <laughs> Boże, strzelba Dejdem.
O Boże. Dobra, mam samochód.
Jezus, co to jest? Takie świeci się tu. Jakieś, jakieś coś.
Jeszcze tylko wezmę tu skrzynkę.
Co ja mogę z tym zrobić? Odkryj pobliskie duszki? Podświetliły mi się duszki!
Ja ostatnio to kliknąłem też i mi się jakieś duszki podświetliły. Nie wiem, co to jest.
Co to robi? Idę pod tego duszka. Ucieka ode mnie. Chodź tu, szmaciksonko. Idę z tobą, idę do ciebie z tym duszkiem. Boże, ej, jak, jak robię coś innego, nie trzymam go, to mam go na plecach, zamiast plecaka.
O. Ale ładna, ale jest tak śliczna ta mapa.
Fajne to jest, podoba mi się. No, chodź tutaj.
<gasps> Patryk, tu są grzyby do wypicia.
Chodź tu. Gdzie? Tu. O, fajne.
Niedużo dają, ale zawsze coś.
Czekaj, wezmę sobie to. O, i chodź teraz. O, co to było? Dobra.
I co, zrobi nam całe? Bo miałem aż trzy. Wziąłeś go?
Tak, bo skończył już.
Musisz poczekać.
Ma... A tu są jakieś takie małe.
Tak, poczekać pewnie trzeba. No właśnie, one chyba są dla wyglądu tylko.
Takie schizy robi.
O, tam biegnie jeden. Ten duszek. W sensie nie człowiek, duszek.
To już jest gotowy.
Czekaj, w tym krz...
Rzucamy czy nie?
E, To, to poczekaj, chcę tylko złapać, zobaczyć, czy jest tu jakiś? Nie, on zniknął gdzieś. Nie wiem, co on robi. Dobra, chodź.
Człowiek, człowiek, Patryk, człowiek.
Gdzie?
Tam.
Łoj. Dostała w łeb dwa razy.
Została rozjechana.
O, zajebiście. O, dalej w nas strzela.
Ktoś jeszcze?
Leżę. Dasz radę ich zakurwić.
Nie dam.
Wierzę w ciebie. Dasz radę.
Patryk, ja mam tylko katanę. No, nie, nie dałem rady.
Kurwa. Jak to tylko katanę? Aż katanę.
Ale ich było dwoje, a ja jeden.
No i co?
Ale mnie denerwuje to, że trzeba wychodzić do tego lobby.
Ale mogliby tego busa jakoś na te sezony fajniej robić.
No, szczerze. Na Halloween był bardzo fajny.
No. No i co, ale nie, y,
Rozłóż sobie od razu lotnię, to dolecisz bez problemu. Ja już mam rozłożoną od razu i dolecę.
nie mogę powiedzieć, że ten, kar ten karnet mi się podoba po prostu dlatego, bo w końcu są rzeczy, które według mnie są takie, żebym z nimi grał, bo
Kotek jest fantastyczny. Hope jest bardzo ładna. Ta taka różowa i... Jaki ona ma drugi kolor?
w sumie jedyny, który jest dla mnie obojętny, w sensie nie jest tak, że jest brzydki, ale po prostu nie podoba mi się jakoś, to jest ten w masce.
Ten taki ninja żołnierz?
W masce taki, no.
No, no, tak, dokładnie.
I to jest jed- jedyny, reszta jest świetna. Gdyby jeszcze go zastąpili jakimś ładnym skinem, to już w ogóle, ja to bym tak chciał, żeby zrobili jakiś skin do P J.
Mhm. A, no i ten taki kurczak wielki, on też mi jest obojętny, nie grałbym nim.
Jaki kurczak?
No to takie, co mówiłeś, że licencjonowane.
Godzilla? A, no ten, jak to się nazywa?
Mojo Jojo.
No ja nawet nie, ja nawet nie wiem, co to jest. Kojarzę, co to jest, w sensie z wyglądu, to to na pewno widziałem w życiu nie raz, ale, ale nie wiem, co. Mi to się kojarzy z tym takim hipkiem, co jest na reklamie tych opon wszystkich.
Mhm.
Nie wiem, czy kojarzysz, że co...
Myślę.
Tak.
Myślę, że to nie jest on.
Myślę, że nie, ale... Dobra, muszę tutaj sta-
Ej, łódka tu jest. Ciekawe, czy można nią pływać.
Wiesz co? Wątpię. To jest tylko...
Nie, bo są skrzynki na nich i tak dalej, czy nie można.
Ej, w ogóle nie ma tu nikogo.
Patryk, dziwisz się? To jest koniec mapy. Dalej się już nie dało, naprawdę.
Jak coś to w ogóle, Dominik, możesz wspinać się po ścianach.
Jak to robić?
Musisz jakby w- podskoczyć przy ścianie.
Ktoś tu przyleciał, Patryk.
Żartujesz.
Jedna osoba leci.
Co, co go zmusiło?
Pływa tutaj.
Jeszcze ktoś tu leci, ja nie mam broni. Mam.
To jest bot, wiesz?
Ja zabijam jedną, z- zabiłem.
A ja strzelam jeszcze bardziej jak bot.
Ja zabiłem jedną.
Gdzie ona jest?
Dobra, zabita. Jak ci tam idzie?
Zabijam ją, ale nie mogę trafić, bo skacze mi w wodzie.
Dobra, jestem. Pomogę ci.
Dobra, została.
Ona żyje, czy ona umarła? Ja se popatrzę.
Żyje.
Ja se po prostu popatrzę.
O, teraz jest. Ktoś jeszcze strzela.
Boże, nie mamy pieniędzy już w ogóle teraz tutaj. Bo się resetuje ta kasa.
Mhm.
W sensie i tak nie miałem, bo, bo po prostu nie grałem w ogóle nic, ale...
Nie no, ostatni sezon olaliśmy totalnie, więc...
No ja ten Marvela też olałem.
No mówię, no olaliśmy totalnie.
Znaczy, tamtym udało mi się wybić te rzeczy. W te, za... Kurwa, jakąś skrzynkę znalazłem zajebistą taką.
O proszę.
Dar wody dostałem właśnie. Chcesz teraz ty?
Nie, weź sobie śmiało. Tu są... A, ty masz, dobra. Oko na niebie. Muszę pięć znaczników mapy, okej.
Faktycznie, regeneruje tak jak w tych toksynach, tylko tak z trzy razy szybciej. Pamiętasz w tym takim nitrodromie tam.
Tak, tak było, no.
Jak pływam, to do siedemdziesięciu pięciu mi się załadowało, więc chyba to jest max, obstawiam.
Ktoś strzelał.
To jest pistolet maszynowy, jakbyś chciał.
Wiesz co, jestem na dachu na tej takiej ośmiornicy.
Ale wizualnie mapa jest piękna według mnie. Tak mi się podoba, że jest taki...
Tak, najładniejsza ze wszystkich ostatnich sezonów.
Taka japońska, azjatycka po prostu. Bardzo mi się podoba ten klimacik. Ogólnie mega fajnie według mnie to zrobili.
No mówię, najbardziej z ostatnich sezonów mi się ta mapa chyba podoba.
Tak, pomimo tego, że nie miałem, jak, Boże, po czasie, jak ja tęsknię za, znaczy tęskniłem na podstawie tych ostatnich sezonów za, tak, ale w porównaniu do tego to ten sezon, w, co prawda to jest pierwszy ten etap, więc ta mapa jeszcze nie zdążyło jej pojebać, że się dzieje osiemset rzeczy yy, i tak dalej, ale po prostu jest pierwsza mapa od dawna, która jest spójna.
Za Artemidą. Te.
Chodź tutaj, mam broń dla ciebie taką maszynową.
O, dziękuję.
Ej, motor jest!
O, a można we dwójkę?
No, chyba tak, wsiadaj. Emotujesz? Ale nie, niewygodnie się nim jedzie według mnie. Zaś ci... Ale pajak...
E, niebieska skrzynka.
No weź te teraz ty nim pojedź. Nie polecam.
Czekaj, skrzynka. O proszę.
O, bierz, bo ty lubisz strzelby.
Co to jest? Strzelba Oni.
Zadanie. E, poczekaj, ja wezmę w takim razie to.
Patryk! Jadąc na tym możesz strzelać. W sensie ja jako kierowca mogę strzelać.
O! Zajebiście. Weź mnie w ten. Dobra.
Coś tu biegnie.
Gdzie? <gasps> To jest inny! Podnieś. Co, co to robi? Duszek powietrza, czekaj. O, o curwa!
Wyrzucił mnie.
Ale śmieszny! I jak skoczysz przy nim, to znowu tak się sta... Patrz, on po... Widzisz? Jak podleciałem, to znowu lecę.
Cieka.
No, śmieszne. Ale jak spierdziela szybko. Czekaj, bo ja tu broń zostawiłem. O, dobra. Niewygodnie się według mnie tym jeździ. Jak coś, to stację masz tutaj.
Dobra, po prostu go zostawimy, wiesz.
Patrz. Ale na stacji coś może być w sensie jakiś inny. Bo jesteśmy... To jest ten market, co już w nim byliśmy? Czy to jest jakiś inny?
Tak. Market.
Jest tutaj auto, jest.
Jest.
O. O, tu jest jakiś taki... A to jest kogoś auto.
No.
A co to robi to?
O! Widzisz to?
Ale ma fajne nitro, no.
Tutaj ta ośmiornica. No ale wizua-, wizu-, to jest ta chyba właśnie to, co te duszki ci podświetli.
Tu się coś świeci.
To jest chyba to. Tylko jakieś inne, bo tu nas nie było.
Tam jest duszek wodny, na pewno widzę.
Jest człowiek, człowiek! Ty bierz tego, ja idę.
Na hita jest tą strzelbą.
Weźmiesz go? Bo przeładowuję akurat, dobra, super. No i super, klasa.
Tutaj jest potka jakbyś...
Wiesz co, wyrzucę te krzaki, bo niepotrzebne. Tam ktoś... A nie, to ten duszek chyba tam biegnie.
Odkryłem pobliskie duszki.
Tak, no. Ej, wiesz co, ja nam wezmę tego duszka jednego.
Hm.
Bo jak... Tylko tego nie powietrznego, tylko tego takiego...
Leczącego.
Bo one są fajne jak ten... Jak w dwójkę potrzebujemy leczenia albo tej osłony i w ogóle. Przeładuj sobie. O. O, skrzynka.
No właśnie tutaj jadę.
Proszę. Maska oni ognia? Bo to jest oni pustki. Aha, bo to robi to.
Patryk, prują się tu.
A co robi maska oni ognia? No dawaj, dawaj, masz jechać.
Tutaj są.
Dobra. Wysiadam.
Dostał. Na hita jest z tej strzelby. To jest najlepsza broń w grze chyba teraz.
Jednego zajebałem. O kurwa, ja z tego strzelam. Bo ja nie wiedziałem, co to robi. Mówię, ale dobra, bo jednego zabiłem. Mówię, no na dwóch sam nie będę ryzykować nowej rzeczy. Ale, ale fajnie, fajnie. Ryba! Ryposłone. <laughs> Brakowało mi pięć, co zjadłem. Ale to strzela po prostu? Tak, to strzela. Demoniczna maska ognia, okej. Hmm. Nie wiem, no trzeba się nauczyć tych...
Wiesz co, tu jest jeszcze jedna mikstura, jakbyś chciał.
Wiesz co, ja mam te duszki, więc akurat już nie...
Ja mam trzy mikstury, więc...
nie... I a, a czekaj, przeładuję sobie tylko. A jaką strzelbę masz? Tą taką y, strzelba Oni?
Mityczna strzelba Oni.
Bo ja mam też tą Oni, ona jest fajna. Ona ma dwa strzały, ale jest mocna bardzo.
Ale no, nie wiem, jakoś tak trochę więcej mam wigoru do grania teraz w tego Fortnite'a. W sensie...
Tu się strzelają.
No, coś tu... Gdzie oni są?
Przed nami.
Jak to daleko wczytuję. Wiedz w niego.
Leży.
Na hita. Tutaj.
O, dawaj do auta.
Strefa. Strefa.
Jadę po ciebie.
Dominik, ta maska ognia zadaje sto na hita.
Uuu.
I sama celuje.
Tu jeszcze jeden jest. Dwóch się tu jeszcze pruje, widzisz?
Gdzie on jest?
Tu.
Jeden leży i drugi padł też.
Drugi też. Ja się...
Ale, ale ich rozjebaliśmy.
No.
Zostało mi jedno użycie tej maski. Zadałem sto na hita z tego. Wow.
Hm.
Ale nie wiem, czy to samo namierza, bo tak dziwnie mi go oznaczyło. Nie wiem, czy ja muszę to strzelić.
Duszko!
O, czekaj, mogę trzymać więcej niż trzy? Chyba podnieś. Nie, trzy tylko mogę mieć.
Wylecz mnie, duszku.
A, bo ty potrzebujesz, to mogłeś mówić, to bym ci rzucił.
Kazałem temu.
Jezu, one są piękne po prostu.
Są.
One są tak słodkie.
A, jesteś dobra.
Przera- przerażające są te.
Jesteś fajnego, nie? Ło, dziura!
Oj. Bol tam jest zawieszony. Śmieszny. Tutaj też nas nie było w ogóle.
No, no, ale już wiesz co?
Nie, nie, nie mówię, że mamy tu...
Strefa jest.
Nie mówię, że mamy tutaj jechać.
Mało paliwa, o cholera. Poszukasz stacji?
Tak. A najbliższe jest tu.
Ojeju, tu, no. Nie wiem, czy to się uda, ale...
Może nowe auto znajdziemy.
Kurde, to mi się podobało, wiesz?
<laughs> No w razie, no trzysta metrów. Chyba damy radę.
Słuchaj, jadę bez nitro po prostu.
Słuchaj, już prawie widać. Musisz tylko wjechać pod górkę.
Dawaj, dawaj. Co to jest za kret? A, skrzynka, dobra.
Tak wykopana, pewnie taka, wiesz. Powiem tak, zostało jedenaście osób, mój ekwipunek nie wygląda, jakbym zostało jedenaście. Boże.
Dobra. Teraz możemy iść dalej.
O Boże, to kapibary są?
Tak.
Nie wiem, czy to są kapibary, ale są piękne.
Chyba tak. Nie wiem, co to jest, ale...
Nie wiem, co to jest też.
Dobra, nie wjeżdżam. O.
O.
Tylko czy to nie łapie wyspy, Patryk?
No, dawaj.
To wyspę chyba łapie, wiesz?
Tak, chyba tak. No. Nie wiem, czy chcemy się... O. Nie, pod wyspą chyba. Chyba tutaj, czy na wyspie, bo już nie wiem.
Wyspa.
Chyba na wyspie, no.
Dobra, czekaj, nie ruszamy się. Tam mnie też zastanawia, bo tam widzisz jest auto też. Ktoś może stać tak jak my.
I taką mam maskę na sobie.
Hm.
Ktoś gdzieś...
No właśnie, czekam aż ktoś zeskoczy.
Jezu, jak oni się długo nie mogą zabić.
Dobra, jadę stąd, walić ich.
Chyba że wjeżdżamy i my ich zabijamy. Tylko jak się dać?
Nie. Poczekamy aż zejdą, zaraz ich zgoni ten strefa. Tu się ktoś strzela, patrz.
Ktoś kogoś rewajwuje.
Bo gdzie?
Nie wiem. Dobra, jedź tam na ten.
Tu było ostro.
O, katana jest! I jakaś mityczna strzelba chyba. Znaczy mityczna. Dobra, wezmę sobie... Co to jest? Precyzyjny pistolet maszynowy wezmę. Mogę wziąć tą katanę wtedy.
Ja przeładuję sobie.
No ja właśnie też spróbuję. Czekaj. Co ja wezmę tę apteczkę lepiej w razie... A nie, mam apteczki, to to wezmę.
dziesięć osób.
Dobra. Jest okej. Dobra, trochę się odkułem, bo miałem tak już słabe rzeczy. W sensie, no nie, że słabe, bo miałem niebieskie, nie jakieś szare. Ale no myślę, że nadal jak na to, że ludzie mogą mieć już lepsze rzeczy.
No te.
Podbili tę wyspę w końcu, czy nie? Chyba tak, bo ktoś ma tam medalion jakiś.
Mhm. Mogę w nią wjechać?
Boże.
Słyszałeś to? Ktoś tu jest?
Słyszę.
Patryk? Stoi, strzela w nas.
Leży, zabiłem go. Ale się zdziwił. Po prostu to został w P. Czyli chcemy... On padł od razu, padł od razu, nie?
Nie.
Chyba.
Nie, ja go dobiłem.
Nie? To chcemy się zaczaić, żeby kartę? Chcemy my takimi chujami być? O, właśnie.
Strzela w nas.
Mhm. Dawaj. Tu jest. Boże, w, skin, w skinie chyba i nie ma, i nie ma mocnego tego takiego dziwnego.
Hm.
Coś tu jest? To... Nie, nie wiem. O matko. Ej, dobra, zabiliśmy dwie osoby tak nagle.
No.
Strefa tutaj nie będzie.
Hmm? Dlatego się właśnie o tak tu kitram. Tu masz skrzyneczkę, jak chcesz, to sobie... O Boże! To sobie idź otwórz.
Hmm. To mogę pójść. Jestem wabikiem.
A, nie wiem czy... Tak, tu jest ziomek!
Idę.
Zabije mnie.
To nie podchodź. O kurwa.
No, wytukł mnie.
Ja, ja jednego zabiłem chyba, ale drugiego...
Ale i tak, ale nam ładnie poszło.
Nie, nie zabiłem ich.
Bardzo ładnie było.
Czwarte miejsce, no. A, mówiłem nie idź, jak masz, jak, jak cię zabiję.
Słuchaj, jak na to, jak długo nie graliśmy, to uważam, że nam bardzo dobrze idzie.
No, jest w porządku.
O, bo przecież my w ogóle nie graliśmy w ostatnim sezonie. Co, co my zagraliśmy z dziesięć
No, w ogóle.